Cześć, witajcie, asasyn08 z tej strony, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dziś zapraszam was do Halloween 2, oczywiście z Michaelem Myersem. Ta gra posiada teaser, to znaczy teaser został wydany przed pełną wersją, no i właśnie ten teaser ogramy sobie najpierw, a potem przejdziemy do pełnoprawnej gry. Jestem bardzo ciekaw, czy wątki z jedynki będą przeniesione do dwójki, czy to będzie zupełnie nowa historia. Przekonajmy się, najpierw teaser. No dobra, no to zaczynamy. Mamy dynki, jak widzicie. I mamy jakiegoś dzieciaczka, który bawi się samolotem. O, mogę nawet sterować. Haddonfield, Illinois, 1978. No dobra. O, i nawet mogę się ruszać tym dzieciaczkiem. No dobrze. W takim razie jestem w tym momencie dzieciaczkiem. Czy jestem młodym Michaelem Myersem, czy nie? Nie mam zielonego pojęcia, ale może wiesz co, dla twojego własnego bezpieczeństwa chciałem powiedzieć wróć do domu, ale najwyraźniej się nie da, więc pewnie musimy iść tyłami. To chyba nie skończy się dla niego dobrze. Dobra, no ale chodźmy. Chodźmy, zobaczmy, co tutaj się wydarzy w tej części. Zaraz się okaże, moi drodzy państwo. I swoją drogą chciałem was przeprosić za to, że w poprzednim odcinku miejscami nie było dźwięku. Czym to było spowodowane? Tym, że były ścieżki chronione prawami autorskimi, no i YouTube wyciszył te fragmenty wraz z moim głosem, niestety. Mam nadzieję, że w tym odcinku tak nie będzie, także trzymaj... Okej, coś stało się u sąsiadów. Coś bardzo złego. Ale tutaj nie mogę się dostać do domu. To gdzie ja mam iść teraz? Jak ja mam się wydostać stąd? O co tu chodzi? Jest i on, widzowie. Jest i on. Michael Myers. Nie mogę biegać. Okej. Słychać jakieś strzały? Czy coś? Nie wiem. Napiszecie w komentarzach. W tej i w tej minucie słychać strzały. Miejmy nadzieję, że nie są one... Że są one chybione, tak? Po prostu trzeba tak to nazwać po imieniu. Są one... Michael jest już u mnie w domu. Okej. Mam nadzieję, że ten kidosek przeżyje. I wszystko będzie z nim dobrze. To tylko gra komputerowa. Fanowska na dodatek. Tutaj nie może mu się dziać jakakolwiek krzywda. To jest niemożliwe. Nie wierzę w to, że cokolwiek mu się stanie. W ogóle nawet nie dopuszczam do siebie takiej myśli. Nie mogę biegać. Ten biedny chłopiec teraz musi wejść do domu i zmierzyć się z Michaelem Myers. Z Myersem. A to dzieło Michaela. Kto to jest?
To pewnie mama albo ktokolwiek, jakiś bliski tego dzieciaczka. Wylał na siebie sos pomidorowy. To jest sos pomidorowy. A oto i on. Michael Myers. Jak widzicie, moi drodzy, Halloween Part 2 zmierza w 22 roku. Spoiler, mamy 24 i ta gra już wyszła. Co to oznacza, moi drodzy? To oznacza, że w tym momencie zagramy sobie w pełną wersję. To był teaser, tak jak wspomniałem wcześniej. No i mam nadzieję, że wszystko z dzieciaczkiem będzie ok. Także zobaczymy, jaka będzie historia w tej części, czy będzie, tak jak wspomniałem wcześniej, pociągnięta z pierwszej tutaj, czy zupełnie będzie to coś nowego. Zaraz się okaże. Ciekawostka jest taka, że nigdzie nie pobierzecie tej gry za darmo, totalnie. Możecie ją kupić i uczyniłem to ja, kupiłem tą grę prosto od producenta za 2 euro. <laughs> Można było kupić za 1 euro, kupiłem za 2. Tak po prostu jako taka dodatkowa forma podziękowania. Dobra, moi drodzy, no to co? Lecimy już do pełnej wersji Halloween Part 2. Dobra, mamy już pełną wersję gry. Unreal Engine 4 oczywiście. Steven Game Studios, czyli nasz Stefano, znany i lubiany z wielu fanowskich gierek. Use headphones for better experience. No właśnie, mam headphonesy, zakładam na jedno i drugie ucho, tak żeby faktycznie czuć najlepsze możliwe wrażenia z tej gry. Haddonfield 78 rok oczywiście. No i zobaczmy, co mamy w tej części. Jak zmieniła się dwójka względem jedynki, jeżeli chodzi o te poprzedniczki. To poprzednika, jedna część. Oto Michael, który się podnosi. No tak, no jakże mogło być inaczej. Ale jesteśmy na ulicy, więc no tutaj, słuchajcie, mamy zupełnie coś innego, ponieważ tutaj będziemy mieli zupełnie chyba inną historię. Michael, jak pamiętacie, w poprzedniej części nie zginął na ulicy. 20 lat później, Halloween Night. Okej, czyli mamy faktycznie coś innego. No to zobaczmy. Because of someone I'm still work. Okej. Still at work.
Ale co z tym dzieciaczkiem w ogóle? My Halloween night is off. No tak. No tak, no tak. Okej. Dobra. Czy to jest ten czas? Tak. The only good things about the night shift is that there's hardly I can make a few videos for TikTok? Ty, słuchajcie, TikTokerka, ty. Steruję se TikTokerką. Dobra, nagraj jakiś trendzik czy coś, wiesz co chodzi. No i gitara, nie? Dobra, mogę stąd wyjść? Chyba tak. Tak, bo ja generalnie kończę pracę w tym momencie. Widzieliście go, prawda? Michael Myers. Stefano Cagnani. Chyba tak się wymawia. Presents Unreal Engine Production. Opowieść by Stefano, czyli Stefano wymyślił fabułę. Design Arvid Studios. Archwitz, nie wiem. Visuale od Stefano. Studio Adaptation Stefano. Of course. Directed by Stefano. No ta gra wydaje się być chyba no bardziej rozwinięta od tej jedynki, ale zobaczymy. Może to tylko pozory. Słuchajcie. Halloween Part 2. Zaczynamy, moi drodzy państwo, zaczynamy. Dajcie mi tą historię w końcu, dajcie mi Myersa, dajcie mi tą <coughs> sorry, TikTokerkę naszą. I hate the night shift, especially during Halloween. Fuck. No, pamiętajmy, że za oknem był Michael Myers. To jest nasza TikTokerka. O, okej. No dobrze, dobrze. Czy jesteśmy w robocie cały czas? Ale ona tak bardzo nie lubi na nocną zmianę pracować. I to jeszcze w halloweenową noc, nie dziwię ci się. Biorąc pod uwagę fakt, że pracujesz w Haddonfield, gdzie grasuje Michael Myers, jest to totalnie dla mnie zrozumiałe. Czy ja mogę sobie tutaj iść? Nie mogę. Tutaj coś do otwarcia jest, kompletnie nic tutaj nie ma. Więc po prostu sobie przejdźmy naokoło. No i co, pewnie, o mój Boże, czy to ty, czy to Michael? Naprawdę? Ta gra będzie, mam nadzieję, troszeczkę bardziej rozwinięta, jak powiedziałem wcześniej.
Bo w sumie tak, no wizualnie wygląda to delikatnie inaczej, bo wiecie, jest jakiś taki filtr narzucony na to wszystko. Jest zupełnie... O! Witam! Siemano! Czyli jednak nie jesteś sama. Czego kłamiesz, że jesteś sama? I absolutely have to go to the bathroom before I go back to work. Huh. Aha, czyli ty idziesz normalnie do roboty dalej. Myślałem, że już skończyłaś. Dobra, bathroom. Idziemy do klopa w takim razie. Oddaj mocz, kobieto. Nie wiem, czy to jest bathroom, ale zaraz znajdziemy bathrooma. No i ten, i gitara. I wracaj do roboty w takim razie. Ktoś musi pracować. Ktoś musi pracować. Są zmiany nocne, są zmiany dzienne. No cóż, ty zostałaś wybrana, prawda? Ja wiem, że ty byś chciała se TikToczki ponagrywać, ale słuchaj, zrobisz to, jak wrócisz do domu. <laughs> O ile wrócisz. Dobrze, mamy bathrooma. Także ładuj się tam. Skibidi Toilet. Uważaj, bo Skibidi Toilet zaraz głowa z tego klopa wyjdzie. I koniec. Wiesz, jak to się dla ciebie skończy. No i co? Chyba dwójeczka, widzowie. Bo trochę to trwa. Tak zerknę na zegarek. Trochę to trwa. Ewidentnie dwójeczka, proszę państwa. Tak jak ta część naszej serii Halloween. Mamy tutaj jakiegoś Przemusia, który pracuje. No dobrze, Przemuś, pracuj, pracuj. Klikaj se w te klawisze. Ale coś czuję, że za chwilę skończysz pracę. To jest twój szczęśliwy dzień. Skończysz dzisiaj dużo wcześniej. Nie myliłem się. Michael tak patrzy i mówi, co ty piszesz za głupoty? Daj, oszczędzę ci tego. Tak, jaka gwiazda, tiktokerka idzie, nie? Zrobiłam dwóje, teraz mogę sobie pochodzić. Co ty robisz, kobieto? Oho. Aha. Skończył się prąd! Oho. No i Przemuś skończył pracę wcześniej. I'm scared, I hate the dark. But I hope my college is resolving the situation. Na 100% twój college to zrobi. Zobacz. Widzisz? Skończył szybciej pracę od ciebie. Zazdro, co? O! A ten ziomek to skąd się wziął? Nie było go wcześniej. Dobra, podejdźmy tam do niego. Gdzie on jest? Tam leży. No cóż, było nie chodzić do kibla, to też byś wcześniej skończyła robotę. Twoja strata. Dobra, podejdę do niego. Dzień dobry. Heniu, Heniu, wstawaj. Heniu ma giwerkę. Mogę wziąć giwerkę Henia? Chyba nie bardzo. No cóż, słuchajcie, powiem wam, że te fanowskie horrory w większości śmieszą niż straszą, ale może się coś zmieniło. Może ten horror akurat nas wystraszy. Kosztował mnie 8 zł z kawałkiem, więc mam nadzieję, że będzie strasznie. Bo jak nie, To nic się nie stało. Przynajmniej kolejny horrorek z Michaelkiem Myersem oczywiście. A komentarz integracyjny jest następujący. Napiszcie, który horror z Myersem jest waszym ulubionym. Behind you! Okej, i teraz mam się odwrócić, tak? I think the policeman's gun saved me on this situation, czy coś. Świetny pomysł. O! Witam Michaela Myersa, ale dobra, słuchaj, Michael za chwilę, tak? Jego tam nie ma. Idziemy po tą giwerkę. Jakbym nie mógł jej wziąć wcześniej. Nie rozumiem tego. No ale trudno. Bierzemy giwerkę naszego tutaj Zbysia, czy tam Henia, już nie pamiętam, Henio chyba. Bierz giwerkę. O, i nagle mamy jasność. Emocje na jej twarzy mówią wszystko. Może byś tak szpilki zdjęła, bo uciekać przed Myersem w szpilkach to tak troszeczkę, wiesz. Wydaje mi się, że popełniasz ogromny błąd, koleżanko. Ona jak jakiś dzwonnik z Notre Dame przed chwilą. I'm in storage. That bastard pushed me here. I'm in trap. Jesteś w trapie? Robię ten trap, robię ten trap. Okej, muszę znaleźć wyjście. Znajdźmy w takim razie wyjście. O, czy to jest wyjście? Znalazłam wyjście. O, nie działa. No trudno, ale wydaje mi się, że tutaj jest jakieś wyjście. Tak jest, fire exit. What does that guy want from me? No słuchaj, jesteś tiktokerką, więc obstałem, że chcę zasięgów od ciebie. Na 100% chcę cię po prostu, wiesz, na zasięgi tutaj. Obgołocić cię chcę ze wszystkich twoich cyferek, które masz na TikToczku. Widzisz, tak się kończy nagrywanie na TikToku, tak? Przyjdą, obgołocą cię z wyświetleń, z popularności. Widzisz, wiedziałeś, co się pchasz. Co to za dźwięk? Tu nic nie ma. Dobra, chodźmy tędy. Może byś te szpilki zdjęła, kobieto, jak ty chcesz uciekać przed Michaelem Myersem, to jest O! Welcome, welcome, Michael! Siemano. No czego on chce od ciebie? Już ci powiedziałem. Chce twoich zasięgów. Podziel się zasięgami z Michaelem Myersem. On chce też nagrywać na... O kurde, no to nieźle. To niezły trap. Chyba se giniemy, co? Albo i nie? Michael, miałeś się na strzała. Czemu tego nie zrobiłeś? A, no tak, bo on chce przecież zasięgów. A co jej? Co jemu po tym, jak ona zginie? Przecież nie będzie miał żadnego dostępu do konta, żadnych pasów i tak dalej. To ja rozumiem Michaela, tak? No on chce po prostu ją żywą, bo on chce od niej login, hasło do TikToka, wszystko, tak, wiadomo. Gdzie on jest? Tu jest. Chodź, Michael, chodź, zaprowadzę cię w kozi róg i dam ci pasy do mojego TikToczka. I wtedy spoko, możesz nagrywać cokolwiek chcesz. Nie mam z tym żadnego problemu, stary. Dobra, czy ja mam iść jakoś w tą stronę? No nie wydaje mi się. Albo... Nie, czekajcie, nie, tutaj na pewno nie. No dobra, no to troszeczkę zły ruch z mojej strony.
No ale tutaj nie ma gdzie uciec. Gdzie on jest? A, on tam stoi w miejscu? Ty, on se stoi w miejscu. Odpoczywa se chłop. Zmęczył się bieganiem za tiktokerką. Nie dziwię się. Dobra, czy tutaj mogę jakoś przejść? Nie mogę. Michael czeka na nas po prostu. Więc nie wiem, zbliżmy się w jego stronę, czy coś. Elo? Ty chcesz pogadać, czy coś? Siema. Chyba nie o to chodziło. O! Albo i o to. Dobra, słuchaj, dam ci login i hasło do TikToczka, tylko mnie zostaw w spokoju, okej? Ponagrywaj sobie tam cokolwiek tylko chcesz, tylko zostaw mnie w spokoju, Michael Myers. Okok? Proszę? Coś tego? Halo? Are you understand me? It's Polish, you know? English or Spanish? Nie? To nie działa? <laughs> To ja nie wiem, no. Michael, zostaw, proszę cię. Nie rób mi krzywdy. No please, mordo. Dogadamy się z tym TikTokiem, no. Michaelku. No i nici z TikToków. To Michael Myers! Przecież ten samochód w nią wjechał! No nawet nie żartuj, że to jest koniec gry. Dobra, słuchajcie, powiem tak. Jeżeli faktycznie to jest koniec gry, no to świetny horror time. Uśmialiśmy się. Generalnie historia tak, no mamy tiktokerkę, mamy Michaela Myersa. Michael Myers zginął. Nie wiem dlaczego, skoro to samochód walnął w tiktokerkę. Dziwne to jest, ale może part 3 nam to wszystko wyjaśni, czyli gra, w którą zagramy sobie za tydzień, czyli ostatnia część tej naszej trylogii od Stefano.
Jeżeli chodzi o Halloween, o Michaela Myersa. No chyba że zaraz jeszcze coś się wydarzy, tak jak w przypadku pierwszej części nie. Gierkę wywaliło mi do pulpitu. No to co mam powiedzieć, moi drodzy państwo? Dajcie znaka, jak wam się spodobała ta gra. Było śmiesznie, przynajmniej tyle. Nie było strasznie, więc super. Majtki nie zostały przeze mnie pobrudzone na brązowo. Jest dobrze. Dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajeczka, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli jeszcze go nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, jak oceniacie tą grę z Michaelem Myersem. Więcej śmiechu niż strachu, ale może za tydzień będzie coś zupełnie odwrotnego i tam będzie mega straszno i tam już naprawdę będzie zwieńczenie całej historii. Zobaczymy. Bądźcie za tydzień, Halloween Part 3, zobaczymy, co z tego wyszło i tyle. Trzymajcie się, widzowie. Zapraszam was na streamki halloweenowe. Tam jest bardziej strasznie niż tutaj, więc wpadajcie, link macie w opisie i tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!